Siemaneczko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podróżniczym e, z wyzwania zwiedzania dwunastu nowych miejsc. E, w ten weekend, proszę Państwa, długi weekend, bo nadchodzi mm, święto e, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, chyba dobrze powiedziałem nazwę, święto kościelne. E, będzie okazja do tego, żeby właśnie trochę sobie w taki e, bardziej aktywny mm, sposób spędzić czas i właśnie z moją dziewczyną wybierzemy się do Lasku Kabackiego. Lasek Kabacki znajduje się na Kabatach, jak sama nazwa może sugerować, a to jest dosłownie po drugiej stronie Warszawy ode mnie, około dwudziestu kilometrów, ale z racji tego, że posiadamy metro, no to muszę wsiąść praktycznie w pierwszą stację i pojechać praktycznie na ostatnią, bo w sumie na ostatnią, bo Kabaty jest ostatnią stacją, więc cała tak naprawdę linia metra będzie praktycznie zaliczona. Jak ta podróż będzie przebiegać, to jeszcze Wam pokażę. Jest dzień przed, bo mamy środę, a długi weekend zaczyna się w czwartek. Już nie będę tutaj datami sypał, bo sam nie pamiętam, który to sierpnia dokładnie jest. Około czternasty, piętnasty, dobra, nieważne. Także lecimy, widzimy się dnia następnego, jakieś śniadaneczko i pewnie będziemy jakoś w miarę wcześnie ruszać, żeby też mieć po prostu dużo czasu na to, żeby sobie tam trochę czasu spędzić. Zapraszam do tej podróży. E, nigdy w tym lasku, tak jak mówiłem, nie byłem. Moja dziewczyna zresztą też nie, także będzie to nowe doświadczenie i mam nadzieję, że bogate e, w jak najlepsze wspomnienia. Proszę Państwa, pierwsza stacja metra albo ostatnia. Zależy, z której strony spojrzymy. Przed nami długa podróż czterdziestominutowa gdzieś. E, ruszamy. No, zobaczymy jak pójdzie. Trochę Wam na takich urywek za chwilę ponagrywam. Let's go. Tu mamy wszystkie stacje metra. Tak jak mówiłem, zaczynamy na Młocinach i aż do Kabat. Tutaj nie wiem, ile to jest do, dokładnie stacji metra, ale gdzieś Wam wrzucę. Będziecie mogli zobaczyć, a tutaj mapa całej Warszawy. Będziemy się kierować pierwszą linią, czyli tą, która tutaj jest, aż do samego końca tutaj. Ruszamy.
I tak witają nas kabaty. Wychodzenie z metra to zawsze takie, jakby człowiek wychodził do świata, a tutaj jeszcze nie byłem, więc to może być ciekawe doświadczenie. Zobaczmy, jak to się prezentuje. No, w sumie się niczym nie różni <laughs> od naszych takich bielan. Do jakiejś żabki trzeba zajść po picie i lecimy zwiedzać lasek. Coś na ochłodę i lecimy. Do lasku co prawda już niedaleko, ale tutaj zaczyna się już pierwsza taka, <laughs> można to nazwać dzicz. Wam pokażę jakieś, tu jakieś pole, tu jakieś pole, a my idziemy sobie. Docieramy do tabliczki, która jest na samym początku właśnie lasu. Zaraz wchodzimy do środka, potem rozwalimy się na kocyku, troszkę odpoczniemy i tak to będzie wyglądało. Parę minutek od wejścia i mamy tablicę, która ukazuje nam, czym różnią się drzewa. Wszystko mamy pięknie opisane. Możecie zatrzymać sobie i przeczytać. Tu kolejna tablica opisująca florę i faunę występującą w lesie. I dosyć ciekawy opis. Las, tak jak cebula i ogry, posiada warstwy. Pozdrawiamy Shreka i czekamy na piątą część. A tu mamy kolejną tablicę, jak pomagać zwierzątkom. Wiele w lasach jest takich miejsc, gdzie mamy jakieś groby nieznanych żołnierzy, tak jak tutaj. Warto na chwilę się zatrzymać przy takich miejscach. Tu mamy kolejną tablicę, jak e, ptaszki śpiewają. W ogóle fajne są takie tablice. Zawsze można się zatrzymać na chwilę, przeczytać sobie, co dana ma do powiedzenia. Takie urozmaicenie podczas spaceru w lesie.
Nie wiem, troszkę spacerku było, teraz siadamy odpocząć. Tutaj taka wiata. Zaraz pokażę wam, co na niej napisane. I mamy taką o wiatę Antoniego Huczyńskiego, dziarskiego dziada. Dziadka, przepraszam. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze taka szybka informacja. Pan e, Antoni wykonał tutaj napis, ten, który jest poniżej. Własnoręcznie. Trzeba zachować szacunek i nie uszkodzić tutaj nic. Zmierzamy w tym momencie na oczko wodne po drobnym odpoczynku. Zobaczymy, jak tam widoczki. Bo tutaj piękne. I docieramy na miejsce. Wychodzimy z lasku, także żegnamy się. Bardzo pięknie było, co zresztą mogliście zauważyć. Kierujemy się jeszcze w stronę parku Cichociemnych, gdzieś tam wam wrzucę tutaj, a potem już na metro. Tylko że inną, na inną stację, ale to wam wszystko pokażę. Lecimy. Przy tym par- Jesteśmy przy tym parku, nie wiem, czy było słychać. Tu w ogóle jest pump track i sobie jeżdżą na rowerach, robią triki, skaczą, więc tam się nie będziemy pakować. Ale pójdziemy sobie naokoło, zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj park. Nic ciekawego w nim nie było poza tym pump trackiem, a tu bardzo ładny kościół. Też postaram się jakieś informacje o nim wrzucić. A tymczasem kierujemy się już w stronę metra, które gdzieś w tamtą stronę będzie. I w drogę powrotną.
Powiem Wam, że zawsze jak siadam do tego montażu już materiałów e, z tych wypadów, właśnie z tego zwiedzania, to zawsze bierze mnie taka e, nostalgia, żebym chętnie wrócił właśnie w takie miejsce. Jeśli chodzi o sam e, Las Kabacki, to bardzo fajne miejsce mm, dla osób mieszkających w Warszawie lub gdzieś e, na, w takich pobliżach Warszawy, żeby sobie je zwiedzić. Tak naprawdę fajne gdzieś tam miejsca e, upamiętnień można właśnie w tym lasku mm, zobaczyć, jakieś e, takie miejsce z tablicami dydaktycznymi, e, które gdzieś tam e, przedstawiają nam e, właśnie bliżej e, ten lasek, e, czy to właśnie florę i faunę, która w tym lasku występuje. Jest to również miejsce, mm, w którym można sobie po prostu, e, w wielu tak naprawdę miejscach można tam usiąść i po prostu sobie e, odpocząć się, wyluzować, tak jak e, wiele ludzi po prostu w tym lasku e, robiło. Powiem Wam szczerze, że z chęcią bym tam jeszcze wrócił, bo wszystkich tak naprawdę miejscówek nie udało się zwiedzić. E, kilka godzin tak naprawdę chodziliśmy po tym lasku i mogę gdzieś tam powiedzieć, że jest tam co e, naprawdę zwiedzać, jest tam co przejść. E, no a przede wszystkim człowiek sobie też odpoczywa od tego miasta, bo to jest najważniejsze. E, czuć faktycznie taki relaks i czuć, że e, jakbyśmy po prostu wyjechali e, z tej takiej wielkiej e, warszawskiej aglomeracji. Polecam każdemu bardzo serdecznie i dzięki za oglądanie. Mm, Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku e, naszego zwiedzania. Jeszcze trochę miejsc przed nami. Zamierzam sobie właśnie obrać parę miejsc jeszcze takich blisko Warszawy, może jeszcze jakieś dalej. E, zobaczymy, jak po prostu ta seria się ułoży. Dzięki za oglądanie, zapraszam oczywiście do wsparcia, e, zostawienia e, odpowiedniego komentarza, łapeczki w górę oraz żeby zostać na dłużej i śledzić moje jakieś e, podróże, mm, czy to inne materiały, które znajdziecie oczywiście na moim kanale. No to zapraszam do subskrybowania. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!